To będą bardzo wstępne informacje. Nie mam zamiaru przytaczać tu ani definicji, ani robić wykładu. Mam jednak nadzieję, że po tym krótkim filmie będziesz świetnie rozumieć różnicę między badaniami ilościowymi a jakościowymi. Akademia Belfra. Ucz się efektywnie. Spojrzałem sobie ostatnio w statystyki moich filmów. Okazało się, że tylko dwadzieścia procent widzów subskrybowało mój kanał. Dlaczego to zrobili? Chcą otrzymywać powiadomienia o nowych filmach oraz wspierać Akademię Belfra. Teraz jest dobry moment na kliknięcie subskrybuj i zadzwonienie dla mnie dzwonkiem. Najpierw powiem coś bardzo elementarnego. Gdy gromadzisz teksty i zamierzasz je badać, twoje badanie najprawdopodobniej będzie miało charakter jakościowy. Jeśli gromadzisz liczby, będziesz prawdopodobnie dokonywał badania ilościowego. Jeśli prowadzisz badanie jakościowe, pytasz, jakie coś jest. Pytasz o jakość, o pewne cechy. Jeśli twoje badanie jest ilościowe, pytasz, ile czegoś jest. Nawet w danych jakościowych mogą kryć się pewne liczby. Otrzymujemy wówczas dane ilościowe wprost z danych jakościowych. Takie operacje przeprowadza się bardzo często. Wyobraźmy sobie badania dotyczące poziomu nienawiści nauczycieli akademickich względem swoich studentów. Otrzymujemy rezultaty w postaci transkrypcji wywiadów, czyli powiedzmy dwieście stron tekstu. Nasze badanie zakłada jednak, że stosujemy narzędzie, które wskaże nam poziom nienawiści w oparciu o analizę leksykalną i semantyczną czasowników użytych w wywiadach. Wyobraźmy sobie, że takie narzędzie jest gotowe i na końcu badania otrzymujemy wykres z podziałem na grupy wiekowe i poziomy nienawiści, które zostały określone na podstawie analizy czasowników. Badanie było ilościowe czy jakościowe? Oczywiście ilościowe, ponieważ istniała gotowa procedura badawcza, której główną funkcją było przekształcenie danych do postaci ilościowej oraz ich porównanie. Badania jakościowe mają to do siebie, że nie dochodzi w ich trakcie do zmiany danych na liczby za pomocą gotowych narzędzi. Tutaj możemy sobie wyobrazić badania na przykład deklarowanych przyczyn zaskakiwania studentów niezapowiedzianymi kolokwiami. Podczas wywiadów dane zostają zebrane w postaci transkrypcji wywiadów, a wyniki to po prostu lista przyczyn niezapowiedzianych kartkówek zadeklarowana przez nauczycieli akademickich, oczywiście wraz z analizą i interpretacją.
Podsumowując, badania jakościowe to szeroko rozumiany tekst, zdjęcia, obrazy, wideo, transkrypcje, audio. Badania ilościowe liczby. Nawet jeśli na początkowych etapach kolekcjonowania danych są teksty. Rozstrzyga tutaj intencja badacza, który ostatecznie wybiera, czy chce pracować na liczbach, czy na tekście. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Dostęp do Akademii Belfra jest bezpłatny. Jeśli jednak chcesz, możesz wspierać mój kanał, zdobywając jednocześnie umiejętność produktywnego i efektywnego uczenia się oraz realizowania swoich obowiązków na studiach. Dlatego mam dla Ciebie propozycję. Zapraszam Cię na mój kurs produktywności. Możesz zyskać umiejętności, których nie zyskasz na studiach. Możesz zyskać wiedzę o dobrej pracy, która zaprowadzi Cię wprost do sukcesu. Możesz też poznać sposoby efektywnego wykorzystania czasu, które z pewnością przydadzą Ci się także w trakcie pisania pracy dyplomowej. Postanów sobie produktywność, efektywność i skuteczność. Jak to zrobić? Wzmocnij pozytywne nawyki i otwórz drzwi do sukcesu. Odwiedzaj regularnie portal studia kropka p l. Jest to miejsce stworzone dla studentów. Znajdziesz tam moje artykuły o pisaniu prac i odnoszeniu sukcesów na uczelni, skuteczne porady i zawsze aktualne informacje o uczelniach.